Cześć, witajcie. W związku z tym, że na pewnym forum została poruszona kwestia wielkości telefonów i ktoś prosił, żebym po prostu udowodnił mu, a może bardziej zaprezentował, o to chyba chodziło bardziej, że Samsunga Galaxy S2 da się obsłużyć jedną ręką. Jest to oczywiście jakby jak najbardziej temat na miejscu, z tego względu, że chciałem pokazać coś takiego odnośnie Galaxy Note 2. Więc doszedłem do wniosku, że zrobimy to dla S2, S3 i dla Galaxy Note 2 również. Więc postanowiłem, że wszystkie telefony będę prezentował w ten sam sposób. A więc, czy telefonem można zrobić zdjęcie jedną ręką? Moja ręka nie jest jakoś super duża, ani też mała. Powiedzmy, że jest przeciętna, średniej wielkości. Więc jeśli chodzi o zrobienie zdjęcia telefonem, używając tylko jednej ręki, tutaj uważam, że nie ma żadnego problemu. Jeśli chodzi o taki drugi, czekajcie chwilę, taki drugi test, czyli napisać zapraszam na mój kanał. Też nie widzę, żeby był jakiś większy problem przy pisaniu SMS-ów, jeśli chodzi o Galaxy S2. Kolejnym testem, myślę, że takim dość czekajcie, takim normalnym jest oczywiście korzystanie z mapy, co jest też dość proste. O, jest. Czy możemy to zrobić? Możemy bez problemu sobie tutaj zmieniać na ruch, włączyć sobie satelitę. No, nie wiem, czy zauważyliście, każdy telefon, który będę Wam prezentował, będzie wyglądało to mniej więcej w ten sposób, że telefon, no może S2 jeszcze, bo jest naprawdę mała już teraz mi się wydaje, ale jestem chwycić ją tak, że trzymam ją w ten sposób i nie ma żadnego problemu. Ale każdy inny telefon, przyzwyczaiłem się, że po prostu ten mały palec tutaj na dole trzymam pod telefonem i w ten sposób zabezpieczam go przed upadkiem w dół. Jest to takie, no nie wiem, tak się przyzwyczaiłem do przy S3 najbardziej, teraz praktykuję to dalej. Myślę, że no tutaj jakby też nie ma większego problemu, żeby poruszać się po mapie, żeby sobie coś poszukać. Nie ma też problemu, żeby dotrzeć do wszystkich jakby największych, najdalszych krańców ekranu. Może zróbmy to tak, że jestem w stanie pokazać Wam, że z takiej pozycji możemy zadzwonić.
Możemy, nie wiem, wybrać sobie tutaj, ściągnąć sobie belkę bez problemu. Możemy sobie też tutaj sięgnąć, no a tutaj to już żadnego problemu nie widzę. Oczywiście obydwa klawisze są bez problemu obsługiwane. Tutaj nie widzę żadnych jakichś nieudogodnień związanych z wielkością telefonu. Myślę, że ten telefon już, jego rozmiar jest idealny. Ja go teraz traktuję jako drugi telefon, który głównie służy mi do rozmów telefonicznych. I muszę przyznać, że no oczywiście do internetu też go używam wtedy, kiedy nie chcę po prostu mi się Note'a wyciągnąć, bo jest większy. Ale bez problemu radzę sobie z nim. No już nawet nie zastanawiam się, gdzie co jest. Wszystko jest osiągalne po prostu palcem tutaj bez problemu. Myślę, że większość osób podzieli moje zdanie i stwierdzi, że telefon jest całkowicie obsługiwalny jedną ręką, tutaj nie ma żadnego problemu. Znaczy oczywiście, no ja nie wiem, mam gorzej wykształconą <laughs> lewą rękę, jestem mniej przyzwyczajony do korzystania lewą ręką z telefonu, ale myślę, że tu też jakby nie było większego problemu. Więc do osób, które się zastanawiają, czy rzeczywiście przechodząc z telefonu zwykłego na smartfona, który ma 4,3 cala, czy da się obsługiwać go jedną ręką bez problemu. Ja nie mam jakichś dużych rąk i tutaj nie ma jakby największych jakby niedogodnień związanych z tym, że musimy obsługiwać smartfona w tramwaju, czy gdzieś pod stołem, czy coś takiego. Więc zapraszam Was do kolejnych części. Następnym razem będzie S3, a później na końcu będzie Galaxy Note 2. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.